Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale KKMehink. I na samym początku rozpoczynamy jak zwykle od filmu. A więc wszystkim życzę miłego oglądania. Tło mamy niby zimowe. Nadal są medale, rozumiem, spoko. Tu niestety to jest nadal po prawej stronie, a tu po lewej. No i niestety mamy następny rozdział. Strasznie dużo jest zimowego terenu. Nie wiem, czy on jest tymczasowy, czy stały.
Ale jedno jest niestety pewne. Utwory, które przygotowałem, no nie będę mógł używać. Nie pójdzie to jednak na marne i wstawię wam do playlisty wszystkie, które używałem w sezonach 3 i 4 rozdziału 4 oraz które przygotowałem na piąty sezon rozdziału 4, który niestety się nie odbył. Jak zwykle teraz czas na muzykę z ekranu zakupu karnetu bojowego. Układ zadań został taki sam, widzę, ale dźwięki się zmieniły, tutaj słyszę. Zmiana dotknęła również szafki. I nie podoba mi się ta zmiana. Po co po prostu? Nie ma sensu. Co to są za ścieżki?
Come on down to the butter barn. Come on down. Come on down to the butter barn. We got buckets of bacon and stacks of jacks. Jugs of maple, you can throw it on back. Kick it back in front of the fire. Take a load off to your heart's desire. Got a cannon up front, barn out back. We got homestyle cooking, and that's a fact. Check the board for what's on tap. We got the best dang slurp on the whole dang map.
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale wybiorę ten, bo spośród tych utworów ten jest najlepszy. Najbardziej mi się podoba. Zresztą jako jedyny z nich ma serce nawet, czyli jakby... Brak ofert? Nie. Ale znowu jest przerobione tutaj. Nie podoba mi się też, no. Słabo to zrobili. No ale nic, szafka to jest najgorsze, uważam. Nie wiem też, co to oznacza, totalnie nie wiem. Wiem tylko, że ustawiłem to, co najbardziej mi się z tamtego podoba. Co my tutaj mamy? Już widzę, że jest słabo, ale zobaczymy. Pierwszy musi być jakiś mecz. Co my mamy tutaj? A już nie ma tego busa z rozdziału czwartego, to też widać. Co to jest? Niech będzie to, bo tylko to jest takie dla mnie logiczne. Ciekawe, czy są rozszerzenia, to się dowiemy jeszcze. Jak to chyba bywa na każdej mapie. Zacznę od północnego wschodu, a tutaj widzę skrawki tego niebieskiego jakby terenu. Czy to jest górski po prostu? Nie wiem. Wszystkiego dowiemy się z czasem. Ale wydaje mi się, że to po prostu górski.
Północny wschód. No tak zawsze. Pamiętam, że było na początku. Czy coś tu fajnego jest? Tu może. Tu jest jakby tylko ośnieżone. Właśnie, ciekawe jakie bronie są teraz. Tego już z góry nie bierzemy. Są motory, to jest akurat spoko. Jeżeli chodzi o muzykę natomiast, to nie wiadomo jeszcze jaka będzie. Być może coś poszukam, ale nie wiem, czy coś fajnego znajdę. Ciężko się z tego strzela. Najgorsze jest to, że podejrzewam, że już nie ma Dewastatora z tłumikiem. O, nie mam pojęcia, czy będzie mi się chciało to tam wziąć. Jakiś strzał słyszałem. On jest taki sam. Co to jest? Zupełnie nowe też odliczanie. Sporo widzę, że w dźwiękach się zmieniło. Ale są duże krzaki, to jest na pewno plus, że powróciły.
Chyba czas uciekać. Jeszcze burza. Chyba nie mam już szans, ale zobaczymy, może się coś uda wycisnąć. Nie mam dobrych żadnych broni nawet. Tu miało być to. Powrót. Powróciły zlecenia, czyli sporo powróciło, to dobrze. Krzaki są. Stacje meteorologiczne są nawet. No to mnie zaskoczyło już totalnie pozytywnie. A, w ten sposób teraz to działa. Nawet nie spodziewałem się, że tak to zmieniało, ale to akurat fajnie. No i te nieszczęsne pociągi. Nie podoba mi się to z tym pomysł, ale na razie nie ma o czym mówić. Szkoda mi tej mapy z rozdziału czwartego. Zaledwie 9 miesięcy był ten mój ulubiony teren niebieski. A tak dobrze mi się tam grało. No ale nic nie poradzę na to.
Więc jest coś nowego. Może jeszcze kiedyś na jakiejś mapie będzie jakiś taki właśnie niebieski teren. Zobaczymy. No ale tamten był naprawdę wyjątkowy. Tak mi się dobrze przyjął, że chętnie bym jeszcze kiedyś na nim zagrał. Może kiedyś będzie taka okazja. Nie są na to może jakoś duże szanse, ale może kiedyś będzie na to okazja. Jak na przykład znowu będzie powrót do czasu, tym razem do innych rozdziałów. Albo gdy po prostu udostępnią mapy z innych rozdziałów, czy chociażby tryb kreatywny ktoś stworzy, tak jak było to z tym. Druga strefa, a już tak szybko. Skrytki bojowe również wróciły. No to jeszcze bardziej pozytywne zaskoczenie. Również jest się z czego cieszyć, bo akurat te skrytki uważam za coś naprawdę fajnego. Czyli jak widać, czwartego rozdziału już nie ma, ale elementy z niego pozostały. Też jak dla mnie one bardziej powinny być właśnie tam przypisane, ale dobra. Dobra, czyli tutaj mamy tak jakby DMR. A jak on strzela? Czy da się strzelać? A on strzela pod takimi strzałami, dobrze. Ciekawe, czy do skrytki dam radę. No i tego, no dobra, czyli był jakby sezon, czyli tak naprawdę to jest kontynuacja tak jakby nie było tego sezonu oryginalnego, co też dobrze. To akurat dobrze.
Ale DMR jest naprawdę słaby. Nie jest dobry. No nic nie poradzimy. Ale nie jest dobry, naprawdę. Może jest jakiś inny jeszcze albo coś, nie wiem. Tam jest właśnie ta skrytka. A ciekawe, co teraz te stacje robią. W sensie, jakie bronie teraz wypuszczają. Ja uciekam, bo nie chcę mieć nic wspólnego. A! Ciekawe, czy jest latająca wyspa. No, z tego wynika, że akurat latającej wyspy nie ma. Ale to akurat może to i dobrze. Znów jakieś zmiany przynajmniej są. Fajna była ta wyspa, ale no nic. Coś nowego może jest zamiast tego, chociaż nie widzę. Ścięło. Ktoś tu w krzaku jest, jak nic. Bo widziałem wcześniej tu tylko. A jak nie, to ja się kryję. Może nie chciał. A już 8 graczy tylko. 2 kile, na sam początek 8 graczy tylko, nie jest tak źle. Nie no, zmiany oczywiście też są potrzebne. Ciekawe, czy siorby są. Tylko ogółem chodzi o to, że w czwartym rozdziale mi się wyjątkowo dobrze grało. Nie, nie ma siorb. A to teraz takie...
Nie są takie warte teraz. Wezmę tą apteczkę, żeby się uleczyć. To teraz tak są z koroną zaznaczeni. Zły pomysł, uważam. Wiadomo, że to niby ma być trudniej, ale uważam to za zły pomysł. Myślę, że za chwilę będzie można już krzaki rozstawiać. Idzie mnie gonić. Idzie to blisko na górę. Dobra, tamtego ze stacji meteorologicznej nikt nie pokonał. Teraz już też nie uda mi się. Myślałem, że ktoś tam poszedł, dlatego nie szedłem. No ale dobra, nic już nie poradzimy. I teraz można fajnie się podleczyć. Nawet krócej to trwa, jak ktoś ma więcej. Szkoda tylko osłon, ale nic. Nie jest tak źle. Dobra, piąte miejsce. No, ale ten DMR naprawdę ma słaby celownik. Wiem, że to nie jest nawet podpisane DMR, ale strzelec wyborowy to jest równoznaczny z DMR-em. Tym bardziej, że nawet w rozdziale czwartym pisało na czacie przy likwidacjach z DMR-a, że zlikwidowano z karabinu strzelcego, że wyeliminowano z karabinu strzelca wyborowego. Wszechstronny karabin snajperski żniwiarz. Można powiedzieć, że to są tak nowe bronie, jak to było w rozdziale trzecim. Tyle, że tym razem to są, widzę, że nieco gorsze. W rozdziale czwartym to jeszcze w miarę sensownie to dobierali te bronie. Naprawdę, to sensownie robili. Ale tutaj widzę, że znowu słabo. Tym bardziej, że taki celownik dla snajperki to nie jest celownik. To jest nawet gorszy niż... Znaczy gorszy. To tak jak w sztucerze jest słaby. Ostawię krzaka. Trochę niestety sztucznie go dałem, ale może nikt nie zwróci uwagi.
Ktoś tu jedzie. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale pójdę równo ze strefą. Dobra, jestem 1 na 1. Ale raczej nie dam rady. Ma przede wszystkim przewagę wysokości, a poza tym widzę, że jest to dość dobry. Strefa po 2 już bije. No, skoro to Koronkowicz, to na pewno dobry. O! A, to jest jeszcze lepszy jakiś karabin snajperski, okej. Ale drugie miejsce, w dodatku pierwszy mecz, gdzie niczego tutaj nie znam jeszcze. 3 likwidacje, no to całkiem okej. Całkiem nieźle. Więc widzimy się w następnym filmie. Do widzenia.